Oczywiście zawsze znajdzie się ktoś, kto powie, że to jest za dużo, że to przesada. Dlatego można ustawić na przykład kolor stały. Czerwony, zielony czy niebieski, które wyglądają po prostu pięknie. Dodatkowo na przykład tryb gwiazdy, który umili podróż każdej osobie siedzącej z tyłu. W nocy jest to przepiękny efekt. Chrysler ma oryginalnie tutaj niebieski światłowód, który jest ok, ale wiecie, po czasie zaczyna tutaj czegoś brakować. Światłowód został wyjęty i zastąpiony taśmą LED WS2815 oraz sterownikiem sp611E sterowanym takim oto pilotem, jak i aplikacją na telefon. Mamy możliwość ustawienia kolorów stałych, jakie byśmy tylko chcieli i dodatkowo ponad 100 przeróżnych, bardzo ładnych trybów. Zobaczcie sami. Czy nie dodaje to samochodowi pewnej ekskluzywności, nowoczesności? W końcu to taśma cyfrowa ARGB. Mamy tutaj możliwość również zmiany jasności, więc na przykład jeżeli ustawimy sobie kolor czerwony, możemy zmniejszyć jasność aż do tego momentu. Albo dać ją na fulla i w tym momencie rozświetla nam całe wnętrze. Demontaż tej konsoli jest bardzo prosty. Z tyłu ściągamy tę oto zaślepkę i tam są dwie śruby do odkręcenia oraz z przodu ściągamy tę zaślepkę i są tutaj dwie śruby. Śrub, które są tutaj, w ogóle nie musicie ruszać, ponieważ one nie trzymają tego oto całego panelu, tylko trzymają ekran. Następnie jak odkręcicie tam dwie śruby oraz tutaj, ciągniecie całe w dół, ponieważ trzyma się to potem tylko i wyłącznie na zaczepach. Uważajcie, ponieważ tutaj jest kilka wtyczek, więc na sam początek polecam otworzyć tutaj i ściągnąć tę tutaj zaślepkę. Następnie jak zaślepka będzie na dole, odpinamy tę wtyczkę. No i w tym momencie mamy dostęp do naszego okablowania. Tutaj mamy dwie grube wtyczki, tutaj schowany nasz kontroler, a tutaj przejściówkę, którą wykonałem. Ważną rzeczą jest fakt, że oryginalne zasilanie światłowodu jest na 12 V, czyli na to samo napięcie, do którego jest taśma WS2815. Dzięki czemu wypinamy przewód ze starego światłowodu, lutujemy, tak jak widzicie tutaj, przewody, czerwony do czerwonego i czarny do czarnego. Tutaj jest oryginalna wtyczka ze światłowodu i w tym momencie mamy przejściówkę, żeby podłączyć się pod kontroler sp611E. Następnie tutaj mamy odprowadzenie dla lewej taśmy, tam mamy odprowadzenie dla prawej taśmy, a tutaj mamy diodę, która odbiera sygnał z naszego pilota. Oczywiście, tak jak wspomniałem wcześniej, można się również połączyć z kontrolerem poprzez aplikację, nazywa się ona Banlan X. Gdy już całość mamy na zewnątrz, wypinamy klipsy mocujące światłowód, wyciągamy cały światłowód i wklejamy taśmę LED.
Jest tutaj idealne miejsce, żeby taśmę LED tutaj wkleić, więc naprawdę jest to bardzo proste. Bardzo ważna rzecz, żebyście kleili taśmę LED równiuteńko, żebyście nie zrobili takiej fali, ponieważ ta fala będzie wtedy tutaj widoczna. Jak widzicie, tutaj mamy idealnie równe światło, więc można uznać, że mi się udało przykleić prosto. Tak naprawdę tyle w tym filozofii. Zapinacie to wszystko z powrotem. W tym momencie kontroler można schować tutaj do środka. Kabelki również. Zamykamy wszystko zaślepką. No i gotowe. Nie pozostaje nic innego, jak cieszyć się podświetleniem w naszym Chryslerze. Jeżeli chcielibyście zakupić taśmę LED oraz kontroler i wtyczkę, żeby zrobić podświetlenie takie w waszym samochodzie, to możecie się odezwać do mnie i pokieruję was, wyślę linka, gdzie takie rzeczy można zakupić. Oraz pomogę Wam, jeżeli mielibyście jakieś pytania albo właśnie trudności z podłączeniem tego zestawu. Jest to bardzo proste, myślę, że dobrze to wytłumaczyłem. Natomiast jeżeli nie do końca wytłumaczyłem coś, wiecie, w taki sensowny sposób, to naprawdę chętnie pomogę. Bardzo dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli chcielibyście więcej filmików z modernizacji samochodu z LEDami RGB czy ARGB, to dajcie znać, a bardzo chętnie takie modyfikacje wykonam. Ja się z Wami żegnam i widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!